Szalenie skoncentrowany, skupiony, długo rozmawiał w parkingu z Edwardem Jancarzem. Mechanicy, panowie Edward Pilarczyk i Stanisław Maciejewicz ze Stali Gorzowskiej przygotowywali maszynę do ostatniej chwili. Start, poszli. Patrzymy na ósemkę. Dobry start Polaka. Wychodzi na prowadzenie. Świetna jazda po łuku. Ciasno tam było, ale Polak już jest na pierwszej pozycji. Za nim toczy się walka o drugą i trzecią pozycję. Jedzie jeszcze Owiżyc z piętnastką, przypomnę. W czerwonym kasku rezerwowy Szwed Nalin w miejsce Carlsona. On już nie zdobędzie miejsca na podium, ale walczy ambitnie o każdy punkt, jakby chciał udowodnić, że jemu należał się start w tych zawodach. Polak prowadzi. Atakuje go Dunker. Nalin i Owiżyc są tłem dla tych dwóch. I proszę Państwa, ostatnia prosta przed trybunami i ogromna sensacja. Tragedia Piotrka. Tragedia Piotrka. Siada mu opona, na czoło wychodzi w tym wyścigu, proszę Państwa, Nalin. Drugi jest Dunker. Trzeci dopiero dojeżdża Świst, którego puszcza Owiżyc. Polak powolutku przejechał linię mety. I proszę Państwa, następna ogromna sensacja. Oto Piotr Świst. Proszę spojrzeć na tylne koło. Zeszło powietrze z opony Barum, czeskiej opony. Ta opona ma teraz dwa druty, kiedyś miała trzy. Była nieco mocniejsza. Spisywały się te opony do tej pory nieźle. I oto do parkingu zjeżdża na motocyklu swego kolegi.